Koszyczek z wikliny pełen jest pisanek, a przy nich kurczaczek i z cukru baranek. Przy baranku babka, sól, chleb i wędzonka. Oto wielkanocna, świąteczna święconka. Pisanki, kraszanki, skarby wielkanocne, pięknie ozdobione.
Już mamy, to ja już wezmę.
O, wiem co, a na jednej trzy.
Bardzo ładne, ładne.
Nie też można by było, ale nawet nie, ja wywołam zdjęcia te, co tutaj mamy, robiliśmy.
Tak, bardzo ładnie.
I zrobimy taką właśnie, napiszemy te nasze metody.
I te patyczki są po to, żeby było łatwiej trzymać. Nie możemy później położyć jajeczka, dopóki jest mokre. Dlatego potrzebne by były właśnie suszarki, których nie mamy.
A możemy jedną zużyć nową.
Ty jeśli to widzisz, o, akurat będziesz miała pierwsze kupione, to będziesz mogła do drugiej, tak?
A tamte te dwie to wzięłam na prezent. Gdzie tu jest kontakt? Nie wiem gdzie.
Pani ma suszarkę. Podejdź proszę do suszarki. Razem z środek. Weźmie się na moment, zobaczymy. Proszę. Już masz, a drugi element też już masz. Takie maniunie, jeszcze może coś. Może jakiegoś kurczaczka, może taka wiosenna będzie. Świetnie.
Myślę, że nie ma nas takich. Ogień, czyli to, że się skacze przez ogniska, albo że w Wielką Sobotę pójdziemy do kościoła palić ogień pod kościołem, właśnie na placu kościelnym. No i czwartym jest jajko. Jajko. Bo przecież pisanka to nic innego jak właśnie ozdobione jajko. Jajko pojawia się w różnych formach w czasie świąt wiosennych i świąt wielkanocnych. Są to byczki, nie wiem, czy tak się nazywają też i w Państwa okolicach. Byczki, czyli takie jajka pomalowane na jeden kolor. One są najbardziej, znaczy jest to najprostszy dla pisanki. Właśnie jajko umalowane tylko w farbie. No są pisanki, czyli takie, które już są bardziej ozdobione. Mamy też jajko w menu wielkanocnym. Co mamy do zjedzenia na Wielkanoc z jajkiem? Żurek jakiś czasami się zdarza. Jajko też dzielimy się jajkiem na przykład, tak? Ale też jajko pojawia się w koszyku ze święconką.
To jest taki przykład koszyka Polaków z Podola na Ukrainie. Chcę o to, gdy było pytanie, gdzie pojawia się pisanka, to proszę bardzo, to jest jedna z odpowiedzi. Polacy, którzy są na Podolu, widać to taka kolorowa buła, to jest masło. I obok, pod świeczką, właśnie między świeczką a pomidorem pisanka, z tyłu za tym czerwonym jakimś owocem też pisanka. Nie widzę, jaka to technika, ale panie na pewno rozpoznają. Czyli pisanka pojawia się właśnie w tym menu, w koszyku ze święconką, ale także staje się jednym z centralnych pokarmów. To jajkiem dzielimy się właśnie w niedzielę wielkanocną na śniadanie, tak jak opłatkiem w czasie Wigilii. I dlatego chciałam pokazać tylko tych kilka form obecności jajka, że ono jest takie bardzo istotne w czasie naszych świąt. Skąd się wzięły pisanki? Malowanie jaj jest zwyczajem niezwykle dawnym. Przede wszystkim takie wzmianki o pierwszych zdobionych jajach spotykamy w dziełach starożytnych mistrzów. Owidiusz czy Pliniusz to jest pierwszy wiek naszej ery, czyli to gdzieś jest pierwszy wiek nawet przed naszą erą, czyli Owidiusz i Pliniusz są starsi od Pana Jezusa, czyli zanim jeszcze był Pan Jezus na ziemi, to wtedy już pisano w różnych dziełach o pisankach. Badacze pokazują, że Ariowie dali pisance znaczenie, a Persowie ornament. Ariowie to było takie plemię ludów indoeuropejskich, którzy w trzecim i w drugim tysiącleciu przed naszą erą zamieszkiwali Azję Środkową. Potem zostali podbici i przeszli na islam, ale przede wszystkim właśnie tak stare są te tereny, czyli Azja Środkowa i tak dawne, znaczy tak odległe od nas te tereny, czyli Azja Środkowa i tak stare, bo sięgające trzeciego wieku, trzeciego tysiąclecia przed naszą erą. Persowie natomiast to jest lud pochodzenia irańskiego, który w początku pierwszego tysiąclecia przed naszą erą zamieszkiwał tereny, czyli 3000 lat temu były już znane pisanki. W Polsce natomiast odkryto pisanki w takich wykopaliskach koło Opola Śląskiego i Wrocławia. Wykopaliska to były przede wszystkim groby z X wieku naszej ery, czyli zobaczmy, jak to bardzo dawno temu. Dzisiaj mamy wiek XXI. To były jaja i imitacje jaj z gliny i kamienia, jednobarwne, zdobione wzorami, przede wszystkim w technice batikowej. Czyli prawdopodobnie z tych wszystkich technik, które panie tutaj dzisiaj prezentują, właśnie batikowa będzie jedną z najstarszych.
No i teraz będziemy robić listki, wiesz? Patrz, stąd zaczynaj zawsze o tak. Tu trzymaj o tak, uprzyć, żeby ostre nie lazło do środka. A tu trzeba o tak, stąd zaczynać.
Tam też coś jest, nie?
I stąd się skrobi. Jakieś takie trochę trudne to jajko. Niektóre to tak fajnie się skrobie, niektóre to takie uporne, no ale ostrym. O, widzisz? Teraz trzeba podkreślić to koło, żeby to ładnie wyglądało.
Mi trzeba inny nożyk.
Inny nożyk.
No, może ten będzie.
Tutaj środeczek sobie zaznaczyć od razu tu przy tym płatku. A listeczek jeszcze ci pokażę, jeden zrobię. To jest łodyżka od kwiatka. O, widzisz? I listek też tak wyskrobiemy troszkę.
Mogę już
Już chcesz, tak? Już ci...
Już będziesz nadrapał sam.
Już nie może się doczekać, a ja ci chcę pokazać, jak to co wszystko
No jasne.
Koszyczek z wikliny pełen jest pisanek, a przy nich kurczaczek i z cukru baranek.
zrobione.
Przy baranku babka, sól, chleb i wędzonka. Oto Wielkanocna, świąteczna
Skąd się wzięły pisanki? Jakie teksty co do polskich pisanek spotykamy, gdy pójdziemy zapytać nasze babcie? Gdy Najświętsza Panna po zmartwychwstaniu Chrystusa poszła do jego grobu, znalazła tam kilka pisanek. To przekaz z okolic Hrubieszowa. Wzięła je ze sobą, a spotkawszy po drodze apostołów, podzieliła się z nimi.
Albo inna polska legenda. Ta tym razem taki przekaz nam podaje. Maryja, wstawiając się za swoim synem u Piłata, przyniosła dla jego dzieci pierwsze na świecie pomalowane jajka, które następnie rozsypały się po całej ziemi. Pozbierały je dzieci i ten fakt dał początek zwyczajowi obdarowywania się w czasie świąt pisankami. Ładny przekaz, prawda? Okazuje się, że pisanka jest darem. W tym wypadku to Matka Boska wykonała takie pierwsze pisanki i dała je dzieciom. Pytanie, czy wobec tego też pisanka jest zabawką, może być też zabawką dla dzieci? Jeżeli popatrzymy na pisankę jako dar, to okazuje się, że rzeczywiście w polskiej kulturze tradycyjnej bardzo często pisanka jest ofiarowana. Na przykład jest to dar dla dzieci od rodziców i rodziców chrzestnych. Nie wiem, czy dzisiaj to się zdarza, kiedyś tak było. Dawno temu także przekazywano je żebrakom, darowano je żebrakom, którzy wiosną chodzili od domu do domu, właśnie po to, aby modlili się za dusze zmarłych. Czy też darowano te jaja nosząc na wiosnę na groby. Czyli zobaczmy, że taki element właśnie kontaktu przez malowaną pisankę z duszami naszych przodków. Ale też pisanka jako dar stanowiła zapłatę za kolędę. Kolęda to są takie życzenia, z którymi na wiosnę chodzono od domu do domu i wtedy właśnie zbierano te ozdobione jajka za życzenia.
Koszyczek z wikliny pełen jest pisanek, a przy nich kurczaczek i z cukru baranek. Przy baranku babka, sól, chleb i wędzonka. Oto wielkanocna, świąteczna.
I pisanka, co jest też może istotne, czy może stać się istotne dla Państwa za chwilę i dla dorastającej młodzieży także, ona ma także funkcje zalotne, to znaczy, że na przykład panny dla kawalerów szykowały pisanki w zamian za oblewanie w lany poniedziałek i za życzenia. Czasami nawet było tak jak we Frampolu niedalekim, że bardzo konkretną pisankę panna przygotowywała dla kolejnego, dla każdego kawalera znajomego inną pisankę, czyli taką bardzo wyraźnie Adresowana. Ale też i chłopcy ofiarowali pisanki swoim dziewczynom. Także nic dziwnego, że też i chłopakom tak dobrze szło dzisiaj to ich skrobanie i praca nad pisankami. Warto się uczyć. Oto jak to wyglądało. Dorastający chłopak, poczuwszy wolę Bożą do którejś z dziewcząt, czeka uroczystości Zmartwychwstania Pańskiego. Wtedy wyraża swoje uczucie przez doręczenie pisanki. Jeżeli dziewucha przyjmie pisankę i w zamian da swoją, to każe się domyślać, że będzie wzajemna. Czyli tutaj mamy taki przekaz z 1897 roku, czyli bardzo stary, w którym właśnie ta pisanka znaczy kocham ciebie, tak? Według polskich legend popatrzmy na jeszcze jedną. Jest to z miejscowości Kierz koło Bełżyc. Oto skąd się wzięły pisanki. Pewien handlarz szedł na targ sprzedawać jajka. W drodze zobaczył Pana Jezusa, który dźwigał krzyż. Pozostawił więc koszyk z jajami przy drodze i pomógł Panu Jezusowi nieść krzyż. Następnie powrócił po koszyk, zaniósł go do miasta i chciał sprzedać jaja. Nagle spostrzegł, że wszystkie zostały ubarwione i opisane. W ten sposób sprzedał je za duże pieniądze i został bogaty. A na pamiątkę tamtego wydarzenia pisze się pisanki. Można byłoby z tego przekazu wysnuć wniosek, że pisanka jest jakimś takim jajem, które cudownie pojawia się na świecie. I rzeczywiście pisanka ma jakąś nadzwyczajną, cudowną moc. Zobaczmy, wykorzystuje się ją w celach magicznych. Na przykład potrafi ochronić przed pożarem, potrafi ochronić zwyczaj, na przykład rzucano ją w ogień wtedy, gdy przychodził pożar do domu czy w okolice. Przechowywano ją także w domu, na przykład przy oknie albo za obrazem, aby zapewnić szczęście i ochronę, ale do tego stosuje się zasadę, że im pisanka starsza, tym ta ochrona domu przed nieszczęściami pewniejsza. Ale na przykład też obtaczano pola przeciw kąkolowi. Zakopywano w polu czy w ogrodzie, dawano także kurom. Czyli pisanka może wspomóc plony i może też pomagać naszym zwierzętom. Poświęconą pisankę jako lekarstwo dawano choremu. Tutaj wyakcentowałam słowo poświęcona, ponieważ chcę pokazać, że mamy tę moc pisanki zwielokrotnioną przez to, że oto ksiądz wodą święconą ją pokropi. Więc pisanka wykorzystywana była w lecznictwie. Na przykład z XIII wieku pochodzi taki przekaz, że o tym, jak chłopiec odzyskuje zdrowie wtedy, gdy sięgnął po pisankę, która leżała na grobie świętej Jadwigi, to ze Śląska. I wobec tego właśnie to leczenie pisanką z grobu świętej Jadwigi też pokazuje, że ona jest cudowna. I teraz moje pytanie, skąd ma taką cudowną, magiczną moc? Jest poświęcona przez księdza, to już sobie ustaliliśmy, rozumiemy ten element.
Ale też zważmy i na to, że pisanka, że samo jajko, które wchodzi w skład pisanki, jest od bardzo, bardzo wielu pokoleń i w bardzo wielu kulturach od niezwykle dawna bardzo mocnym symbolem. Przede wszystkim symbolizuje cały wszechświat. To jest pisanka nasza w takim razie też jest jakąś zapowiedzią całego wszechświata. Ona ujmuje cały wszechświat i go oznacza. Jest także symbolem początku świata. To z jajka przecież rodzi się nowe życie, więc nic dziwnego, że jest także symbolem życia. Przecież stamtąd kurczątko wychodzi w pewnym momencie. Jest więc także symbolem i płodności, i zdrowia. Jajko to także symbol słońca w wielu kulturach, ale także ma bardzo dużą moc, ponieważ chroni od nieszczęść i oczyszcza. Dlatego można by było podsumować tę część stwierdzeniem, że pisanka jest symbolem życia i symbolem nowego początku. Wobec tego nic dziwnego, że na współczesnej kartce świątecznej zobaczymy kurczaka, który wychodzi z pisanki, z jajka. Tak żebyśmy nie mieli wątpliwości, że oto jajko, którego będziemy używać do zrobienia pisanki, jest symbolem nowego życia.
Koszyczek z wikliny pełen jest pisanek, a przy nich kurczaczek i z cukru baranek.
To jest po prostu żółte. Innym używam flomastru. Teraz biorę następny kolor, pomarańczowy. Koloruję jajko na pomarańczowo. Ja tak już koloruję, bo ten motyw mam gdzieś w głowie i przygotowałam cały zestaw jajka z tym motywem, żeby wam po prostu poszczególne etapy zaprezentować. Podoba się? Czy jeszcze nie wiecie, czy się podoba technika?
Dobrze. Patrzona jest.
Mam na sobie strój pszczonowski, to jest nastrój regionalny. Składa się z koszuli ręcznie haftowanej, gorsetu, fartuszka i spódnicy. U nas jeszcze do tej pory na przykład koła gospodyń czy panie, które niosą feletrony w czasie mszy na odpustach i w święta posiadają takie stroje i tak jesteśmy dodatkowo urozmaiceni. Odstawiam do wyschnięcia. Biorę takie samo, wyschnie. I piszę po pomarańczowym. Widzieliście, narysowałam kreskę pomarańczowego tak szeroko, a tylko część pokrywam woskiem, bo tak jak już mówiłam, reszta tego zginie mi pod farbą. Tylko to, co przykryję woskiem, zostaje na jajeczku.
Czy u kogoś w domu pisze się pisanki? Robi się jakieś wydrapywanki, coś takiego?
No, a w szkole co robiliście? Wyklejanki były, tak?
Wklejam. Mhm. Czyli nikt nie miał jeszcze do czynienia z woskiem.
Nie, te dzieci starsze, to też nie jesteśmy na warsztatach.
Zrobię część, bo jak widzicie, schodzi długo. To podkolorowuję na czerwono. Tu mam wyschnięte jajko z podkolorowanym na czerwono. I pokrywam woskiem. Ja mam palnik. Wasz wosk będzie bardziej widoczny, bo świeczka kopci i zabarwi wosk na czarno. To nie ma znaczenia, wosk nie ma koloru, nie zostawia koloru na jajku, tylko muszą być farbki. Tu jest na czerwono, następny etap to jest zielony i podkolorowuję na zielono. I zielone jajeczko, które teraz już mam podkolorowane, to dłużej zejdzie, bo będę musiała go pokryć wszystko i do farby, żebyście mogli obejrzeć końcowy efekt, tak? Macza i buduj.
Nie ma takiego słowa.
Proszę. 30 minut zajęć minęło. Macie jeszcze 30 minut na pisanie.
Teraz twoje. A to na zielono, tak?
A takie puste by się dało pomalować?
Bo ja muszę umalować te jajka.
Nie bardzo, bo tu dopiero trzymałam jedno puste, które pływało po farbie, wiesz?
Chcielibyście je zabrać do domu, prawda?
Wow!
O. To jak żółte jajko, to ani żółte nie było żółte, ani... Dziecko, a tu? Trochę popracuj nad tym jajkiem.
A ja na przykład mam jedno jajko.
Masz. Jajo.
Moje sechnie.
No nie, jeszcze coś nie... Musi napisać jakieś liście na zielonym.
Ale oprócz tego, co już powiedzieliśmy sobie, czyli to poświęcenie, symbolika jajka, ważna jest także symbolika wzorów, nad którymi tak uważnie pracujecie.
Pisz, pisz, jak skończysz, to...
O się okazuje, że te wzory na pisankach są bardzo symboliczne. Tutaj są pisanki chrzczonowskie właśnie wykonane techniką batikową. Zobaczmy, jakie są wzory. I teraz propozycja, aby kilku z nich na przykład poszukać. Motyw swastyki. Jest to taka nazwa, specjalna nazwa dla specjalnego typu krzyża. Czyli krzyż, rozpoznajemy krzyż, a następnie swastyka to jest taki krzyż z zagiętymi ramionami albo z zagiętymi pod kątem prostym, albo w postaci takiego ślimaka, co oznacza, że jest to krzyż, a zarazem i ruch. Krzyż w bardzo wielu kulturach jest symbolem, zanim jeszcze Chrystus na nim umarł, bo teraz doszły nowe znaczenia, ale wcześniej był symbolem całości.